Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Sensei, a to jest World of Warcraft. W dzisiejszym odcinku będę chciał wam zaprezentować postaci, jakie są na WotLKu, czyli World of the Lich King. I tak, od razu mówię, że to nie są wszystkie postacie, bo jeszcze jest Pandaren, który za niedługo wyjdzie, czyli mod, Mists of Pandaria dodatek, oraz Worgen i Goblin. I tak, zaczynamy więc. Można mieć tak, kobietę i mężczyznę. I ja będę pokazał na mężczyźnie. Tak, Human może być Warriorem, Paladynem, Rogue'em, Priestem, Warlockiem, Mage'em i Death Knightem. Ja myślę, Death Knight od razu mówię, że jest od 55 levela. Powiem tak, Warrior, Paladyn oraz Death Knight mogą nosić mail albo plate. Death Knight tylko plate. Rogue, Priest, Warlock, Mage, Cloth, a Rogue Leather. Dwarf. Dwarfem polecam wam grać, ponieważ fajnie wygląda. Przypomina mi trochę Władcę Pierścieni. Więc tak. Dwarf może być Warriorem, Paladynem, Hunterem. Hunter dochodzi. Tak, powiem tak, Dwarf jako Hunter jest bardzo fajny, ponieważ no cóż, fajnie to wygląda, jak idzie taki mały krasnolud z pistoletem. Więc go polecam. Rogue'a też, Priest oraz Death Knight. Tak, kolejnym jest Night Elf, który też może być Hunterem, Warriorem, Rogue'em, Priestem i dochodzi tu Druid, który nosi Leather. Druid jest bardzo dobrą postacią, bo może być tankiem, DPS-em, healerem, w ogóle wszystkim. Death Knight. Death Knightem też ten. Gnom. Gnomem, przyznam się, ale nie grałem, ale ponoć są fajni. Jakoś nie miałem przyjemności zagrać. I tak, on może być Rogue'em, Warriorem, Mage'em, Warlockiem i Death Knightem. Draenei. Co mogę powiedzieć o Draeneju? Wygląda trochę dziwnie, tak jakby jakieś morskie stworzenie, ale z wyglądu jest fajny. Każdy ma swoją opinię, nie? I tak, może być Warriorem, Paladynem, Hunterem, Priestem, Mage'em, Szamanem i Death Knightem. I właśnie szaman dochodzi, który może nosić Leather, Mail and Shield. Czyli nie on mówi od razu, że to, że nosi tarczę, to nie znaczy, że on jest tankiem. Nie, nie jest. Może być healerem i DPS-em, z tego co wiem, tak. I tak, WoW dzieli się na Alians i Hordę. I teraz przechodzimy do Hordy. No i tak, może być tak w Hordzie Ork, który może być Warriorem, Hunterem, Rogue'em, Warlockiem, Szamanem i Death Knightem.
Tak samo jest wybór między kobietą a mężczyzną. Przechodzimy do Undeada. Undead jest, powiem wam, fajny jako Rogue. Bardzo fajny jako Rogue jest. Warrior raczej mi się nie podoba Undead jako Warrior, ale jako Rogue nawet fajny. Nawet powiem wam, że fajny jest jako Death Knight. Więc tak, może być Warriorem, Death Knightem, Mage'em, Warlockiem, Priestem oraz Rogue'em. To tak, przechodzimy do Taurena. Tauren jest bardzo fajny według mnie, ponieważ jest taki ubity, taki umięśniony, wysoki. No cóż, no co, wygląda jak taki byk, nie? To fajnie też wygląda. I on tak, może być Warriorem, Hunterem, Druidem, tak samo jak Night Elf, Szamanem oraz Death Knightem. Death Knightem może być każda postać. Przechodzimy do Trolla. Trollem, przyznam się, nie grałem, bo jakoś nigdy mi się, no nie chciało, tylko jakoś nie miałem czasu, bo ja lubię tworzyć jedną postać, robić gear, no i w ogóle nowe itemy zdobywać, żeby jakoś dużo nabijała ze skilli, bo lubię to robić. I tak, on może być Warriorem, Hunterem, Rogue'em, Priestem, Mage'em, Szamanem oraz Death Knightem. Blood Elf, co niektórzy uważają, że jest lalusiem. No, z widocznych powodów. Każdy ma własną opinię. I tak, Blood Elf nie może być Warriorem. Ale może być Paladynem, Hunterem, Rogue'em, Priestem, Warlockiem, Mage'em oraz Death Knightem. No i cóż, wróćmy sobie do naszego humana. No i tak, jeżeli wam się podobała moja prezentacja postaci z WoWa, to tak, subskrybujcie, komentujcie, no i łapkujcie. Jest to dla mnie ważne, ponieważ zachęcacie mnie, żebym robił więcej filmików, a jak nie subskrybujecie, nie komentujecie, ani nie łapkujecie, to po prostu troszeczkę mi się odechciewa, ale i tak będę nagrywał. Więc jeszcze raz mam nadzieję, że się podobał filmik, no i trzymajcie się, cześć!